Technologia, rozwój, sprzęt i sztuczna inteligencja z każdym dniem i rozwojem jest coraz tańsza i bardziej dostępna. Kamerami jesteśmy w stanie w czasie rzeczywistym widzieć trzysta sześćdziesiąt stopni i sto procent obiektu. To nam pozwala zapewnić bezpieczeństwo na totalnie nowym poziomie.
Jedynym kierunkiem, który jest słuszny, jest kierunek rozwiązań technologicznych.
System ochrony wideo-audio, w skrócie SOWA, zapewnia nam wsparcie sztucznej inteligencji.
Składa się zarówno z kamer termowizyjnych, bispektralnych, jak również z kamer w rozdzielczościach cztery K.
Operator przez to, że ma wsparcie Wiki i jest online, jest zainteresowany, to on nie jest zwykłym operatorem centrum monitoringu. On faktycznie ma wpływ na to, że może komuś ochronić życie.
Jeżeli firma nawiąże z nami współpracę, wie, że może w pełni nam ufać, w pełni nasze działania są prowadzone rzetelnie, zgodnie z prawem.
Bezpieczeństwo było zawsze czymś, co po prostu mnie ciągnęło. Mam poczucie spełnienia swojego życia i sensu przez zapewnienie bezpieczeństwa. Naszą maksymą jest kierujesz, odpowiadasz. Przyjęcie odpowiedzialności daje nam możliwość decyzyjności i działania. Bardzo mocno kładziemy nacisk na dobór odpowiednich osób, które mają szeroko rozwiniętą cechę chęci brania odpowiedzialności na siebie. Operator ma za zadanie być ciekawym. Połączenie Wiki i bystrego operatora pozwala nam reagować, zanim zdarzenie będzie miało miejsce.
Kim jest ta tajemnicza Wiki?
Bardzo dobrej jakości komputer. Przystosowany tylko i wyłącznie po to, aby analizować materiał, który jest przeznaczony do analityki wideo. Program jest napisany na bazie sieci neuronowej i ten skrypt, ten program fizycznie posiada w sobie bibliotekę, która się uczy.
Moja działka polega na tym, aby pomóc firmie po pierwsze uniknąć na przyszłość jakichkolwiek niekorzystnych zdarzeń, z drugiej strony uzyskać materiał dowodowy i tak naprawdę znaleźć ewentualnego sprawcę. Wypływ takiej informacji, które zarząd gdzieś omawia na spotkaniach biznesowych, może być dla konkurencji na wagę złota.
Jesteśmy w jednym z naszych centrów operacyjnych, gdzie nasi operatorzy tutaj w czasie rzeczywistym obserwują obiekt. Za zadanie mamy współpracę z Wiki, obserwację kamer czy zdarzeń na obiektach. Każdy z operatorów ma swoją sekcję, którą się zajmuje i którą nadzoruje. Staramy się nie przekraczać jakiejś określonej ilości kamer, które z, z Wiki i z operatorem są połączone. Tak naprawdę wygląda S G U od środka, tak wygląda jedno z centrów operacyjnych, gdzie dzieje się faktyczne bezpieczeństwo pracy i biznesu.
Jesteśmy w stanie zrealizować zadania z zakresu liczenia towaru, ewidencji pojazdów ciężarowych, ewidencji osób i wierzymy w to, że możemy wpłynąć na to, że nie wydarzy się wypadek na przykład śmiertelny. W Silesii nas bolą dzikie wysypiska śmieci i faktycznie coś z tym możemy zrobić. Jesteśmy w stanie monitorować zdalnie dzikie wysypiska i w ciągu minuty udostępnić materiał na sztywno spiętej z nami Straży Miejskiej. Te osoby są ukarane mandatami. Te mandaty wpływają do kasy miasta. Wierzymy, że jest coś takiego jak społeczna odpowiedzialność biznesu, tak? Jeżeli mamy technologię i podejście, to tutaj to będzie się bilansowało społecznie, bo będzie mniej dzikich wysypisk sieci. Rośnie świadomość. Chcemy być firmą, która jednak patrzy na, na społeczeństwo w sposób altruistyczny, że będziemy przydatni. W pracy i biznesie jest tak, że obecność sowy na budowach mentalnie ściska ludzi, żeby się zachowywali bardziej odpowiedzialnie.
Mamy swój dział, który projektuje i programuje układy elektroniczne, dzięki czemu jesteśmy w stanie taki system zainstalować dosłownie wszędzie w oparciu o odnawialne źródła energii i nie potrzebujemy zasilania od strony klienta.
W dzisiejszych czasach informacja jest cenniejsza nawet niż złoto. Coraz częstsza nasza usługa, sprawdzanie, czy gdzieś w pomieszczeniach danego podmiotu nie ma założonych urządzeń podsłuchowych. Informacje mogą zabezpieczyć firmę i spowodować, że nie będą miały strat nie tylko finansowych, ale także wizerunkowych i ludzkich. Jesteśmy oczywiście podmiotem licencjonowanym, czyli wszelkie nasze ustalenia możemy bronić przed sądem jako świadkowie.
Przenosimy się wszyscy do sieci. Wykorzystanie informacji pozyskanych z kamer jasno pokazuje, jak dana rzecz została wybudowana i możemy ocenić obsuwy, możemy ocenić, co poszło nie tak.
Podmioty gospodarcze wracają do nas głównie dlatego, że wiedzą, iż w pełni mogą nam zaufać. Informacje, które uzyskamy, są z jednej strony rzetelne, z drugiej strony wiedzą, że będą dostarczone tylko i wyłącznie dla danego podmiotu. Nie ma żadnej możliwości, aby wypłynęły gdziekolwiek na zewnątrz, a to w dzisiejszych czasach jest najważniejsze.
Naszą misją, wizją i celem w jednym jest bezpieczeństwo pracy i biznesu na innym levelu niż dotychczasowa ochrona.